3000 zł za jednego pluszaka? I to nawet nie jest najdroższa wersja. Chodzi oczywiście o wiralowe Labubu. I nie, nie jest to zwykła zabawka, ale modowy i popkulturowy trend. I choć same zabawki powstały już w 2015 roku, to prawdziwy boom wydarzył się, kiedy firma Pop Art wprowadziła tak zwane blind boxy. Czyli kupujesz w ciemno, nie wiedząc jeszcze, jaką wersję stworka dostaniesz. Możesz trafić na popularną i nie tak drogą wersję za kilkadziesiąt złotych, ale też może cię poszczęścić i trafisz na wersję, która jest kilkanaście razy więcej warta. Efekt rodem z loterii i FOMO działają tutaj idealnie. A do tego limitowane edycje, sztuczny niedobór, no i ludzi bardzo nakręca myśl, że mogą mieć coś, co nie jest tak łatwe do zdobycia. Kluczowy tutaj jest także aspekt social proof. Artyści jak Lisa z BLACKPINK albo Rihanna noszą drogie maskotki przypięte do swoich również drogich torebek. I to właśnie stworzyło marketing plemienny, no bo ludzie bardzo chcą być częścią elitarnej grupy, która już ten przedmiot ma. Idąc dalej, twórcy UGC na TikToku, unboxingi, stylizacje, recenzje, to wszystko napędza tylko machinę marketingową. Jaki jest więc wniosek dla marek? Spraw, aby klienci sami chcieli chwalić się Twoim produktem, czując się częścią czegoś większego, czegoś wyjątkowego. Wtedy to oni będą Twoim marketingiem. A Ty rozumiesz fenomen Labubu? Jeśli tak, to daj mi znać, ile zapłaciłbyś za swojego wymarzonego.